Siemaneczko, witam was w poniedziałek. Słuchajcie, ja dzisiaj zaczynam od tego, żeby ściągnąć sobie trochę wody brzozowej. Nigdy nie próbowałem i yy, stwierdziłem, że spróbujemy z, z żoną. To prawda, ja jestem tam uczuleniowiec trochę, nie wiem, czy na nim nie będzie działać jakoś ona źle, ale podobno jest zdrowa i można też ją w kostkarce zamrozić. Znaczy w tych woreczkach takich na kostki. Zobaczymy, czy coś pójdzie. Bo jak zawierciłem, to powiem wam, że poszło na zdrowo. Eee, jeśli chodzi o sok, tylko żeby nie było, że on mi tu bokiem leci. O, nie leci, zobaczcie, poszło ładnie. No i sobie skapuję. Za długo jej nie wolno trzymać, ale pomrozić właśnie w kostki można i myślę, że będzie spoko. I ten kranik tu już zostanie, jak go zakręcę. Mam nadzieję, że to nie będzie z jakąś szkodą dla drzewa. Co prawda to jest najbardziej inwazyjny sposób na wiercanie, bo też można zdzierać korę, jakoś kombinować, ale myślę, że ten kranik jak tu na zawsze zostanie, to, to powinno być spoko. E, zamknie się i, i, i może nie będzie tutaj jakoś to bardzo źle wpływało. Kurde, zapierdziela zdrowo. No dobra. No to nic, idę pomierzyć. Znaczy garaż wiem, znam wymiary garażu mniej więcej, także to jeśli o to chodzi, to jest spoko. Tylko co mi się przypomniało, słuchajcie, nie mam w busie przeglądu, a w sobotę jadę z kuzynem w trasę, bo jedziemy tam po jakiejś części do jego Audi, więc, więc kurde, jakby nie było, trzeba zrobić przegląd, więc jadę po przegląd, siatę, ale to zaraz wszystko policzymy i zobaczymy, czy, mam nadzieję, że tu jakiś wad nie mam raczej, zawiecha była nowa, robiona, e, więc tutaj raczej nie powinno być problemów z tego tytułu, powinno przejść normalnie. Zobaczymy. No i jadę już, jadę e, ogarnąć e, ten przegląd, e, jadę też po tą siatę, sześćdziesiąt metrów kwadratowych wychodzi, no to ona ma metr na dwa, no to chyba będzie trzydzieści sztuk trzeba będzie potrzebne, to wezmę trzydzieści pięć, żeby nie brakło, chociaż tam odejdzie pod tą płytę, ale wiadomo, tam zakłady, nie zakłady, jak gdzieś więcej założą, żeby, żeby po prostu tego starczyło, żeby nie brakło. No i, i jadę, zobaczymy, co się uda, ten przegląd pierwszej kolejności jadę chyba zobaczyć, nie będzie puste miejsce, to żeby wjechać od razu, a, a później się po siatę pojedzie. Chyba że okaże się, że coś będzie stało akurat, no to wtedy pojadę po siatkę w, w pierwszej kolejności, no zobaczymy, ale na razie jadę zobaczyć ten przegląd, zobaczymy, czy przejdzie. Zastrzeżeń nie mam do auta, więc powinno być ok, ale to nigdy nie wiadomo, dlatego zaraz się wszystko wyjaśni. Patrzcie, jaki ciekawy jedzie, kurde, przede mną wehikuł. E, nie wiem, co to jest. Trzykołowe w każdym bądź razie. Z paką. D A F z tyłu jest napisane, ale to <laughs> wątpię, żeby to D A F produkował. W Anglii tam się spotykało takie wynalazki, ale powiem wam, tu, tu widzę pierwszy raz. Kapeć jak od roweru, pewnie pięćdziesiąteczka, nie? Znając życie. E, jeśli, <laughs> jeśli chodzi o, o kurde ten, o silnik.
No ciekawe, kurde. No pakowny w każdym bądź razie. Ciekawe ile, jak, jak, jaką ma ładowność. Tam sprężynka to widzę jak od komarka pięćdziesiątki z tyłu. Więc chyba zbyt wiele tu zarzucić nie można. No ale worek ziemniaków na pewno wejdzie. Piaggio tu jest napisane z tyłu. Co to, to było Piaggio, ten, ten włoski, kurde, Piaggio? Takie coś wymyślił? No możliwe. I silnik chyba jest z tyłu, słuchajcie. No tak, z tyłu, z tyłu. Bo z przodu by nie było miejsca przecież, no tak. Ciekawy wynalazek w każdym bądź razie, no. Zaraz będzie może skręcał. Ale to się zobaczy, kurde. Nie, prosto chyba leci. A my skręcamy. No dobra, jadę. I udało się, zaraz wjeżdżamy. Okej, wracam. W sumie nie okej, negatywny. Słuchajcie, yy, prawa strona, hamulec ręczny, coś jest nie tak, bo normalne hamulce działają, a na, na prawym gdzieś coś tam z linką chyba jest nie tak, także muszę wziąć i to ogarnąć. Yy, w sumie nawet dzisiaj jak najszybciej, dzisiaj mamy środę, no do soboty muszę to wszystko załatwić, więc tam jeszcze przeciwmgielna chyba nie, nie pali i na tablicy yy, rejestracyjnej gdzieś tam też, też nie ma. Yy, jedna lampka chyba nie działa, więc muszę to posprawdzać i to wszystko zrobić. Teraz lecę po taśmę, no i, no i będziemy jechać po siatę. Okej, dokupiona taśma, yy, zakupiona siatka, czterdzieści sztuk wziąłem w sumie, mamy pakowane po dziesięć, mówię, a wezmę więcej, bo jak ma zabraknąć, to lepiej, żeby było. Yy, także tak wyglądają sprawy. No i zajrzałem jeszcze szybko pod spód, zobaczcie tam z tymi linkami i z tego co wygląda, to słuchajcie, mamy regulację, więc prawdopodobnie dwie trzynastki, e, trzeba, one tam są skontrowane, trzeba będzie rozkręcić, podciągnąć trochę i mam nadzieję, że e, problem, jeśli chodzi o hamulec ręczny, się rozwiąże. E, no i tyle, tam mam żarówki też kupiłem, także wymienię tam e, i będzie można wracać na przegląd z powrotem już, e, żeby był kwit po prostu na to i, i tyle. Wracam teraz, szybkie chyba siadanko i po siadaniu zaczynamy. Pierw polecę folię, żeby, żeby tam mieć skończone, a później pod sam fajrant sobie wskoczę pod, pod wana, ogarnę go. Może jutro też z rana wyskoczę i, i po prostu wezmę, ogarnę ten przegląd od razu, żeby było z głowy. Także wracam na rejony, no i coś tam zacznę sobie działać. Ok, jestem z powrotem i powiem wam, że już żona całą butelkę wody brzozowej w kostki powrzucała i do zamrażarki. Także tam z trzysta kostek chyba będziemy mieli. Jak na razie półtora litra jeszcze braknie. Leci. Nie próbowałem, bo przelała wszystko. I zaraz powiem wam, niech nacieknie trochę, to, to sobie spróbuję. Zobaczymy, czy to w ogóle ma jakiś posmak, czy, czy nie. Z tego, co żona próbowała, mówi, że no jak woda zwykła, nie?
Tyle, że zdrowsza. Tu widzę, bokiem się leje, nie, nie trzyma tutaj, mogłem dać tego pakuły trochę. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, łyknę tak na, na smaka i też, żeby nie było, że mnie uczuli zaraz. Ale zimna, fajna. Nie wiem, powiem wam. Słodkawa taka chyba trochę. Zakładam i no i ściągamy se, ile się tam da tak naprawdę, ile będziemy mogli zużyć te wszystkie kostki. Yy, woreczki się poza, pozamraża, a resztę zostawimy, ściągnę na pewno z półtora litra jeszcze i bo to tylko trzy dni można w lodówce trzymać z tego, co czytałem, więc też nie ma co za dużo tego tutaj sobie ściągać. No i dobra, niech sobie leci i ja spadam robić. Idę zawiążę jeszcze na drugi supełek, na razie czego, żeby nie było. Spadam działać yy, yy, z tą folią, a później się wezmę za wana, tylko prysnę tam w tą śrubę czymś, żeby może łatwiej się odkręciła i dobra, i można będzie jechać z tematem. Okej, okay. Jestem w sypialni, tak naprawdę zaraz będę ją kończył już powoli sobie, ale zeszło mi jeszcze, miałem misję tam do ogarnięcia, więc dzisiaj jak mi się uda, słuchajcie, skończyć tutaj tylko to mieszkanie, w sensie część mieszkalną, to będzie, będzie dobrze, bo jeszcze chciałbym właśnie się skupić na tym hamulcu ręcznym, żeby tam to ogarnąć. No i jutro z rana najwyżej na garaż wlecę, folia na garażu i wtedy będę wiedział, czy mi zostało, czy, czy mi zabrakło i ewentualnie dokupię, jak pojadę ten przegląd klepnąć i tak to już będzie wyglądało. Powoli te wszystkie aparatury mi przychodzą do, do rozdzielnicy. Yy, ogólnie wy, wypadło na to, że wybór padł na Hagera, czy tam też Hagera, nie wiem jak to, kto tam sobie czyta, jak to kto wymawia. Yy, I z tego będzie rozdzielnia składana. Akurat sieć agregat, ten yy, przełącznik właśnie jest też z Hagera. Tutaj Emi, jeden z widzów, mi podpowiada, bo też siedzi w temacie i zna, yy, zna ten temat, więc, więc tu się posiłkuje trochę właśnie jego podpowiedziami. Yy, no i równie dobrze też yy, wszystkich zawodowych elektryków, którzy coś tam na YouTubie pokazują i, i mówią na temat. Także to wszystko już powoli dojeżdża. Będę mógł sobie tam wrzucać. Jeszcze muszę dokładnie rozkminić, jak ten podział faz sobie zrobić. Yy... Z tego, co tam wstępnie widziałem, to żeby nie, nie robić na jednej fazie oświetlenia w jednym pomieszczeniu i gniazdek, więc tego się będę trzymał tej reguły chyba i, i tyle, ale na pewno będę musiał sobie rozrysować chyba to, jak to mniej więcej w tej rozdzielni poukładać, żeby bałaganu nie było.
A tak naprawdę na razie czyste, suche aparaty będę mógł powkładać i, i mniej więcej sobie to, to rozkminiać. Ogólnie to z mojej strony będzie partyzantka, jeśli chodzi o rozdzielnicę. Yy, tylko tyle, co to tam wiedzy przyswoję z neta i, i tam jakieś podpowiedzi. Yy, no i będę chciał ją złożyć yy, tak naprawdę, bo po pierwsze, że parę groszy sobie zaoszczędzę na tym, żeby, żeby to złożyć, a po drugie coś tam też tej wiedzy yy, zdobędę yy, dzięki temu, że to będę robił i może się na przyszłość przyda, może też nie, ale jak to mówią, wiedzy nigdy, nigdy, nigdy za wiele, więc, więc sobie będę chciał, kurde, ani tak, ani tak. Tak patrzę, ile tej folii jeszcze mało mi zostało, czyli raczej braknie. Raczej braknie. Może tu by sobie tak obciął, czy jak tutaj obciąć? Nie no, tak o, wezmę, już nie będę kombinował, tylko od tej strony. Tu sobie zaraz ciachniemy, tam trzeba dalej wypuścić, ale to tylko chodzi o, o długość tak naprawdę, więc dotąd i dotąd. No, no i tak się sprawy przedstawiają. Później tak czy inaczej tą rozdzielnicę będzie elektryk odbierał, więc nie ma co się martwić. Jak tam by ktoś chciał powiedzieć, że, że nieodpowiedzialnie to robię czy coś, bo, bo nie powinienem, bo nie mam papierów, no to i tak zweryfikuję to na końcu elektryk i pewnie e, niektórzy z widzów, którzy się na tym znają, to zweryfikują też. No i tyle w sumie. Także działam z tym dalej i zobaczymy, co udziałam. Jeszcze łazienka i wiatrołap zostanie. Myślę, że już nie powinno mieć dużo czasu z tym zejść. No i później polecę ten hamulec grzebać. Jak mi się uda najwyżej szybciej to ogarnąć, no to jeszcze na garaż się wróci. Czemu by nie? Gdzie ja muszę to? To pójdzie tam, o. O, to tutaj uciacham. Ale równo pojechałem, niech mnie. Dobra, to sklejam i wjeżdżam na łazienkę. Okej, zakończony temat folii tutaj mam, także uciekam teraz na e, szybki obiad i później wracam na te hamulce. Jak się uda jeszcze, to może na garaż jeszcze wskoczę, ale nie wiem, czy, czy zdążę. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. W tej stacji mam wymienione. Świecą, jest git, ale kurde, mam problem z przeciwmgłowymi. Gdzie one zaginęły? Co się dzieje? Patrzyłem w bezpiecznik, nie mogę ogarnąć, słuchajcie. Co to jest za akcja? Ale dziwne jest to, że włożyłem przed chwilą sobie ten, jak to się nazywa? Włożyłem przed chwilą yy, tutaj żarówkę, bo stop był przepalony i kurde yy, i nie działa teraz nagle. Przeciwmgłowe w ogóle. Przednie normalnie świecą, wszystko jest. Przecież ja tutaj nic nie działałem, nie wiem, ewentualnie tak powiem wam, że nie miałem przykrywki pod gniazdo i nie wiem, czy tu coś się nie wydarzyło. Jakaś dziwna akcja, ale to też nie powinno mieć ten, bo powinien być bezpiecznik walnięty od przeciwmgielnych, a nie jest.
Słuchajcie, chyba znalazłem przyczynę. Tutaj tak jakby tu masy w ogóle nie było. Gdzieś. O. Tu mi nie trzyma. Pociągnę za kabelki i wyłazi. Więc ja musiał z tym gniazdkiem porzeźbić coś jutro. No jak się ruszy, tak człowiek... O. Tato nie. O. Przód działa. Tył nie działa. Trzeba tu jest rozpiąć to i zobaczyć, o co tu, tu się rozchodzi tak naprawdę. Czy to nie są... Bo to nie ma też, że masowy jest ten, o. Tylko co z tego? No nie wiem, zaraz zobaczę jeszcze, ale dobra, wskakuję już pod spód, bo nie zrobię tego, idę po żarówkę jakąś tylko. I dobra, wbijam się tutaj. Jakoś. I zobaczcie, tutaj linka ta jest praktycznie luźna. A ta trochę więcej ma naciągu, więc mam cichą nadzieję, że jak tutaj podciągnę, mamy tutaj regulację od cholery tu. Nie wiem, na ile widzicie to, to że coś z tego będzie. No zaraz zobaczymy, czy da mi się popuścić ona. Trzynastka to powinna być. Nie mam kurde czym tu dojść tak naprawdę, bo on będzie mi się tu przekręcał, ale tu widzę, mam punkt, żeby złapać sobie. Takim kluczem muszę się tu wspomóc, bo nie mam nic innego. Chyba że to jakaś szóstka czy by była, czy ósemka. Ale tu powinno złapać ten. Powinno puścić. O panie! Ja pierdzielę, słuchajcie, nie chcę puścić, ale szopa. No i byłoby zbyt łatwo. To mogę łatwo bardzo przekręcić. Bo muszę tu złapać. Płaskim dalej, a z zewnątrz spróbować tym dojść. Albo zobaczyć, gdzieś mam trzynastkę płaską. Mam jeszcze taki skrzynkę ze złomem, zobaczę, będzie dużo łatwiej, bo tak to mogę zaraz to uszkodzić, będzie dupa. Jak to mówią, kto szuka, ten znajdzie. Udało mi się znaleźć, więc spróbujemy to. O, chyba puściło. No i zaraz będę próbował to naprężać, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No ta linka mi nie wyłazi, więc pęknięta chyba nie jest, jeśli chodzi o ten ręczny, tylko trzeba by było teraz brać i w tą stronę to naciągać, trzymając jednocześnie tutaj, żeby to się mi nie obkręcało, bo tutaj tam nie ma gdzie bardziej złapać. No tutaj jedyna opcja. Dobra, trzymam tutaj, a tu kręcę. Ja pierdzielę, żeby to chciało tak pójść. Padałoby to chyba odkręcić ten gwint, słuchajcie, przeczyścić cały, a dopiero później to nakręcać. Zobaczę, czy to tak nie pójdzie. Czy to nie będzie lepiej. Bo Bo może być tutaj tam, tam jest syf tutaj w środku, tutaj. I to kurde, nic z tego może nie wyjść mi. Okej, słuchajcie, nie wiem na ile będzie widać. Przesmarowałem sobie ten y, gwint, przeczyściłem trochę i przesmarowałem olejem. No i zaczyna coś tu się naciągać. Tylko martwi mnie to, że jest tak strasznie nierówno. Ta linka jest dużo dalej tutaj i jak zacznę za bardzo naciągać, yy, to za daleko pójdzie, no to żeby nie było, że ten będzie w pozycji położonej, a będzie, a będzie zaciągnięte koło i będzie trzymało. Już dzisiaj tego nie sprawdzę, tylko tyle, że będę mógł naciągnąć yy, i tyle, i będę spadał, bo tu ciemno się robi, jeszcze deszcz zaczął padać, także w ogóle wspaniale. No nic, lecę z tym dalej, tu z tym gwintem, zobaczymy ile tam się uda to naciągnąć. No i tyle w sumie. Mamy tu kawałek jest miejsca, więc zobaczymy. Ej, słuchajcie, coś tam podciągnąłem, jutro się sprawdzi na jakimś, nie wiem, podniosę nawet do góry, może włożę coś e, w koło, żeby spróbować przekręcić. A jak nie, to jakąś żużlówę się pojedzie i zaciągnie się ręczny. I zobaczymy, czy, czy, to, czy to coś dało, czy nie. No i z tą żarówkami muszę jutro walczyć, więc nie wiem, jak to jutro będzie z budową wyglądało, ale jakby co, to się odezwę. Dzisiaj już spadam, bo deszcz zaczął padać, dupa mokra, <laughs> starczy tego. Muszę coś z tymi światłami jutro wymyśleć, no zobaczymy, co się uda. Także ode mnie na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Mam nadzieję, że coś tam ruszę na budowie, no bo czas leci, nie? A posadzki coraz bliżej. Dobra, uciekam. Na razie, cześć. Trzymajcie się.